Cześć, witajcie. Na dzisiejszym filmie pokażę, jak przywrócić na pulpit ikonę ten komputer. Ja akurat na pulpicie tę ikonę mam, jestem do niej przyzwyczajona, gdyż od początku mojego, mojej przygody z komputerami zawsze ta ikona pod różnymi nazwami, kiedyś mój komputer, później komputer, w tej chwili ten komputer, zawsze na pulpicie była. Natomiast jeżeli wejdziecie w posiadanie nowego komputera z Windowsem dziesięć, to na nowym, czyściutkim pulpicie tej ikony nie ma. Firma Microsoft zrezygnowała z umieszczania tej ikony jako takiego stałego elementu na pulpicie. Natomiast wydaje mi się, że ta ikona jest bardzo potrzebna i dobrze, żeby na pulpicie był do niej dostęp. Dlatego pokażę, jak ją ustawić na pulpicie. Na razie ja jeszcze posiadam tą ikonę na pulpicie, więc żeby pokazać Wam, jak przywrócić tę ikonę, muszę się jej pozbyć. W związku z tym wykonuję zwykłą czynność usuwania. Klikam prawym przyciskiem i lewym wybieram komendę usuń. I moja ikona, ten komputer, zniknęła. Pozostało po niej puste miejsce. No i teraz jak przywracamy tę ikonę, czy też ustawiamy ją po prostu na nowo, tak żeby była na pulpicie. Klikamy w dowolnym pustym miejscu na pulpicie prawym przyciskiem. Na samym dole wybieramy lewym przyciskiem komendę personalizuj. Otworzy się nam panel ustawień. W lewej części wybieramy komendę kompozycję. I teraz z prawej strony mam tutaj yy, komendę ustawienia ikon pulpitu. Klikam na nią lewym przyciskiem raz. Otwiera mi się nowe okienko i tutaj mogę ustawić pięć takich systemowych ikon. Ten komputer, to jest akurat moja yy, ikona taka systemowa z dokumentami. Sieć, kosz, pełny, kosz pusty. W górnej części mam pokazane, jakie ikony ja już mam na pulpicie, czyli mam pliki użytkownika, to jest właśnie ten, ta ikonka, i kosz. Natomiast nie ma ptaszka przy ikonie komputer, w związku z tym ikona ten komputer jest w tej chwili niewidoczna. Więc ja tutaj stawiam ptaszek W tej chwili muszę zastosować tą zmianę, którą tutaj dokonałam. Zastosuj. OK. Zamykam panel ustawień i moja ikona ten komputer już jest. Teraz ją tylko przestawiam, czyli nie puszczając lewego przycisku, ustawiam ją sobie w lewym górnym narożniku, bo tak mi wygodnie po prostu. Jeżeli nie macie na swoich pulpitach ikony ten komputer, zalecam tę ikonę wyciągnąć na wierzch, tak żeby właśnie na pulpicie ikona się znajdowała. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo i do zobaczenia na kolejnym filmie.